Hubert, e, ostatnie mecze, dużo pracy miałeś w tych spotkaniach, dużo biegania, ale dzisiaj w końcu chyba możecie powiedzieć, że jesteście naprawdę zadowoleni po tym meczu. Nie tylko z samej gry, ale z tego, jak pracowaliście, ale też z wyniku.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni ze względu na to, że strzeliliśmy bramkę od samego początku, gdzie presowaliśmy zawodników Lechii Gdańsk i oni sami stwarzali sobie problemy, bo jakby wybijali też do nas piłkę, a i też, też my przejmowaliśmy tą piłkę, więc cieszymy się, że od początku ustawiliśmy mecz i kontro-, kontrolowaliśmy w pierwszej połowie, w drugiej połowie również, ale wiadomo, Lechia Gdańsk chciała strzelić bramkę i nas troszeczkę stłamsiła do tyłu, ale my też mieliśmy te swoje kontry i, i mogliśmy się pokusić o kolejną bramkę.
Z przebiegu meczu, gdy biegałeś po boisku, e, nie myślałeś sobie, kurczę, déjà vu tydzień temu było podobnie w, te, w tej drugiej części spotkania.
Oczywiście, oczywiście, no było podobnie, ale e, graliśmy na innym stadionie, <laughs> może, może dlatego, e, ale, ale więc nie miałem déjà vu. Déjà vu. E, cieszę się, że doprowadziliśmy do końca ten wynik. E, z Lechem Poznań nie mieliśmy tyle rzutów rożnych, co, co z Lechią Gdańsk, więc Lechia Gdańsk miała ich bardzo dużo i mogła wykorzystać, ale, ale my, my dobrze ustawieni w, przy stałych fragmentach nie dopuściliśmy do tego, żeby strzelili bramkę.
Pierwsza seria gier, spotkań za nami, e, piętnaście meczów rozegranych, trzecia pozycja w tabeli, tyle samo punktów co drugi Piast Gliwice. Przed startem sezonu chyba bralibyśmy w ciemno.
Oczywiście, oczywiście, byśmy brali w ciemno. Jest bardzo dobry wynik dla nas i, i cieszymy się, że ten kolejny weekend sobie spędzimy w, ze zwycięstwem, a nie, a nie z porażką czy remisem, więc to na pewno nas będzie budować i, i kolejny mecz trzeba też na zero z tyłu.
Na zero z tyłu, a będzie to mecz o pozycję lidera, bo zagracie za dwa tygodnie z Legią Warszawa.
Tak, tak, tak. Bardzo fajny mecz dla nas, szczególnie, że teraz Legia jest w dobrej formie, strzela dużo bramek, więc na pewno każdy, każdy w Polsce usłyszał, jakie wyniki teraz mają, więc, więc z pewnością dużo ludzi będzie chciało obejrzeć ten mecz, a dla nas, zawodników, jest to bardzo ważne spotkanie.
Teraz przerwa na mecze reprezentacji, bez eskapad do Włoch, e, więcej czasu na regenerację. To dobrze?
Znaczy, bardzo dobrze też wspominamy wyjazd do Włoch i, i szczerze mówiąc, by mogło się to powtórzyć. E, niestety nie mamy, <laughs> więc, więc przerwa również nam dobrze zrobi, szczególnie, że wygraliśmy ten mecz i możemy się cieszyć.
Super, bardzo dziękuję.